Cześć, z tej strony Klaudyna z Ziołowego Zakątka. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, w jaki sposób upuszczam sok z brzozy. Jesteśmy na posesji moich rodziców, więc to jest nasza prywatna brzuska, jedna z wielu, którą mamy, chyba nawet troszeczkę zbyt wiele ich mamy, niż powinno ich tutaj być. I chciałam Wam właśnie pokazać, w jaki sposób można ten sok z brzozy upuszczać, po co go upuszczać, jakie są różne sposoby. Ale na samym początku chciałam odpowiedzieć na pytanie, które dostałam na Facebooku i dotyczyło ono tego, czy jeżeli nie jesteśmy szczęśliwcami, nie mamy brzozy, nie mamy sąsiadów, którzy mają brzozy, czy możemy sobie pójść do lasu i jakby tej brzozy nazbierać, znaczy nazbierać, jakby upuścić z brzozy leśnej czy tam państwowej. I sprawa wygląda tak, ponieważ zapytałam o to na Uniwersytecie Rolniczym, więc zupełnie teoretycznie sprawa wygląda tak, że gdyby ktoś Was nakrył na upuszczaniu soku z brzozy, możecie zostać posądzeni o niszczenie mienia państwowego, ponieważ jeżeli las jest państwowy, jest to po prostu mienie państwa i można dostać za to mandat, gdyby jakiś tam leśnik Was znalazł. Natomiast druga sprawa jest taka, że generalnie w lasach państwowych brzozy są postrzegane troszeczkę jako taki chwast i jakby nie są takim materiałem bardzo istotnym, więc jeżeli chcecie być już zgodni z literą prawa, to najłatwiej po prostu jest pójść sobie tam do leśniczówki, powiedzieć, że chcecie sobie na swoje własne potrzeby, wiadomo, nie po to, żeby otworzyć tam firmę, na swoje własne potrzeby chcecie upuścić trochę soku z brzozy i wtedy prawdopodobnie, z dużym prawdopodobieństwem po prostu leśnik Wam powie, idźcie sobie do, nie wiem, do tego i tego miejsca i nazbierajcie sobie tego soku z brzozy ile chcecie, ponieważ właśnie domieszka brzozowa jest uznawana za taką, no troszeczkę chwastowatą. Zresztą no, każdy wie, jak brzuski po prostu zachwaszczają wszystko i rosną po prostu jak szalone bardzo szybko. I stąd właśnie ta ich witalność, więc to jest jakby taka rzecz teoretyczna dotycząca zbioru. Natomiast w jaki sposób można opuszczać ten sok z brzozy? Ja właściwie widziałam trzy sposoby. Tutaj <laughs> mój sposób jest to sposób z siekierką. I nie jestem z niego jakoś strasznie dumna, ponieważ może gdybym miała mniejszą siekierkę i bardziej ostrą, troszeczkę inaczej by to wyszło. Jak widzicie, zrobiłam tutaj takie małe nacięcie. Jest to nacięcie niewielkie. Ja wiem, tutaj ma z 5 cm, głębokość nawet nie wiem, czy ma pół centymetra. Jest to nacięcie pod kątem 45 stopni. Wybrałam taką brzuskę, która jak widzicie już jest krzywa trochę, więc samo mi to wszystko skapuje do garnka. I ile się tego nazbiera? To jest bardzo płytkie nacięcie. I tak przez noc nakapało mi cały garnek, to jest garnek około 5-litrowy i teraz jeszcze troszeczkę mam ze 2 litry soku z brzozy i tutaj przede mną, to nie ja ułamałam, to się łamała gałązka i z tej gałązki także wycieka sok, więc tak czasami możecie widzieć takie kropelki. Więc jeżeli chcecie, równie dobrze można ułamać gałązkę, włożyć butelkę i tam też sok będzie kapał.
I dlaczego w ogóle to nacinałam? Ja się podpytałam trochę Łukasza Łuczaja, u którego miałam przyjemność być na warsztatach dzikiego gotowania, w jaki sposób to zrobić. I on właśnie doradził metodę z siekierką. Znaczy nie wiem, czy dokładnie doradziłby mi zrobienie aż takiego, bo znając życie zrobiłby dużo ładniejszy, ale ptaszki świergoczą, zrobiłby tutaj dużo ładniejsze i czystsze cięcie. Natomiast on mi doradził właśnie to niewielkie cięcie z tego względu, że po pierwsze jest płytkie, a po drugie jakby tutaj dochodzi więcej tlenu do kory, więc po prostu łatwiej jest się drzewu, ale kapie. Łatwiej jest się drzewu zregenerować. Druga metoda, którą zobaczycie na większości filmów na YouTube, które też naoglądałam, jest to nawiercenie drzewa na około 3 cm. Nawiercamy drzewo, wkładamy rurkę i kapie. Wtedy można nakapać trochę więcej. Nie wiem, ponieważ tego nie nawiercałam, ale podobno nawet 8-10 litrów przez noc, czyli jakieś wielkie wiadro soku brzozowego, jeżeli macie dużą rodzinę. Natomiast tutaj, jak widzicie, kapie mniej, kapie po prostu po kropelce i tak się to powoli zbiera, ponieważ ta rana jest dużo płytsza. Natomiast w przypadku, jeżeli wiercimy, no to wtedy wiadomo, że robimy dziurę i troszeczkę mniej tam tlen dochodzi i trudniej się podobno drzewu zregenerować, więc dlatego wybrałam tę metodę płytkiego nacięcia. I sprawa jest jeszcze taka, aha, trzecia, co zrobić, kiedy mam prostą brzózkę, więc może to być albo właśnie taka włożona w nacięcie rurka, albo jeszcze widziałam to na tych filmach rosyjskich, oni biorą kawałek butelki i przywiązują po prostu za dzióbek tą butelkę tutaj do nacięcia i to przez sobie elegancko spływa, więc przy takim, gdybyście wywiercili, to prawdopodobnie te soki spływałyby dużo, dużo szybciej. Natomiast tutaj sobie tak powoli kapią. Ja się jeszcze właśnie podpytywałam Łukasza, ale kapie z każdej strony, co zrobić, czy mam jakąś to coś później zrobić z tym drzewem? Ja mówię, że nie, że po prostu po kilku tygodniach to drzewo samo się zasklepi. Natomiast oczywiście można wybrać jakiś taki środek ewentualnie przeciwgrzybiczy na korę. No i ta brzuska to już jest, ona jest taka, no nastolatką bym ją nazwała. No ale wiadomo, żeby takich małych, cieniutkich, nie wiem, cieńszych niż, jak to Łukasz mówi, cieńszych niż noga, nie męczyć. I co zrobić z takim <laughs> sokiem? Dlaczego się go pije? Pije się go głównie ze względów zdrowotnych, ze względu na dużą zawartość minerałów. I jak on smakuje? On smakuje jak obślizgła woda z odrobinką cukru, czyli jest praktycznie bezsmakowy, lekko słodkawy. Ja tak piję sama, ale teraz zamierzam sobie po prostu zrobić ze sokiem malinowym i z cytryną. Oczywiście w sklepach można kupić taki zapasteryzowany sok brzozowy. Ja go nie pasteryzowałam sama i powiem szczerze, że nie chciałabym się za bardzo chyba tego robić, więc zamierzam pić póki jest. Też moja koleżanka powiedziała, że ona swoje wiadro będzie, tutaj pozdrawiam Cię Basiu, <laughs> że ona swoje wiadro będzie konserwować spirytusem czy czymś takim, ale jakby też nie potrzebuje wiadra wody brzozowej z wiadrem spirytusu, więc po prostu na bieżąco na swoje potrzeby będę zużywać z cytrynką i z Z cytrynką i z sokiem malinowym. I to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia w Ziołowym Zakątku i życzę Wam miłego dnia. Mam nadzieję, że coś Wam tam podpowiedziałam. Jak kiedyś ściągaliście jakąś jeszcze inną metodą, to chętnie usłyszę. Hej, pa!